Lecimy. Proszę Państwa, spotykamy się dzisiaj znowu w naszym zaimprowizowanym studio, żeby porozmawiać raz jeszcze o biografii biskupa krakowskiego Marcina Szyszkowskiego. Ja będę Państwa zachęcał do tej książki, dlatego że to jest coś niesłychanie istotnego, ponieważ jest tutaj cała część poświęcona polityce i poglądom biskupa na relacje Polski z sąsiednimi mocarstwami. I ja ostatnio omówiłem relacje, poglądy biskupa na wojnę szwedzką, a dzisiaj chciałbym porozmawiać i na Moskwę, i na wojnę z Moskwą, natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać o Turcji, ponieważ Turcja była powszechnie uważana za przeciwnika najgroźniejszego. I to rzeczywiście była prawda, dlatego że Turcy byli zdolni do nieprawdopodobnego wysiłku militarnego. Prowadzili cały czas coroczne kampanie na Morzu Śródziemnym przeciwko flocie chrześcijańskiej, maltańskiej, sycylijskiej, hiszpańskiej, weneckiej. Stać ich było na to. Zniszczone eskadry były natychmiast odbudowywane. Oprócz tego prowadzili kampanię na Ukrainie przeciwko Polsce. Najazdy tatarskie podchodziły bardzo blisko do Krakowa. Kantymir Mirza w 1624 roku doszedł do Sandomierza, jak Mongołowie w XIII wieku. Do Sandomierza z Krymu, tak? Nad Wisłę. Wybierając dziesiątki tysięcy niewolników i sprzedając ich potem na targu w Stambule, czy w jakimś innym mieście, czy też na Krymie. Proszę Państwa, był to kataklizm. Był to kataklizm. Armii nie sposób było utrzymać, dlatego że utrzymanie armii stałej no byłoby bardzo drogie. Biskup Szyszkowski postulował takie utrzymanie armii, jak Państwo pamiętacie, i zamierzał dołożyć się do tego, przeznaczyć na ten cel całe roczne dochody, ale Sejm się nie zgodził. I jeszcze raz wracamy do obstrukcji legislacyjnej, jaka miała miejsce w Sejmie każdorazowo, do postaw niektórych posłów, tych bogatszych i mniej bogatych. I musimy wprost powiedzieć, że byli to ludzie przekupieni, tak? Przekupieni. Zwykliśmy myśleć o polityce XVII wieku w taki sposób, jakby królestwo nie było spenetrowane przez obce agentury, przez obce pieniądze. A zdrajców było pięciu na krzyż, z Radziejowskim na czele. Tak? Tak, proszę Państwa, to nie mogło wyglądać, dlatego że wszyscy ci ludzie, którzy przyczynili się do jakiejkolwiek straty czy to militarnej, czy to ekonomicznej, czy to zaniechania, no powinni stanąć przed sądem. To, jak wiemy, nie było możliwe w tamtych czasach. Ale o tym także jest ta książka. Proszę Państwa, jakie rady biskup Marcin Szyszkowski miał dla króla Zygmunta w związku z jego polityką turecką? No, zalecał ostrożność, dlatego że największą katastrofą, jaka mogłaby się Polsce przydarzyć wówczas, było zwrócenie na siebie i ściągnięcie na siebie całego impetu armii tureckiej. Próbowano do takiej prowokacji doprowadzić, ale to się przeważnie nie udawało. No, wybuchały wojny z Turcją w pierwszej połowie XVII wieku. One się zakończyły szczęśliwie, to znaczy dla Polski, to znaczy utrzymaniem status quo, no ale kilka kampanii było przegranych. One w zasadzie, te kampanie zwycięskie były nierozstrzygnięte, dlatego że słabość armii koronnej była widoczna. Proszę Państwa, oczywiście najważniejszą kwestią w relacjach z Turcją była kwestia Siczy Zaporoskiej Kozaków. Ciągle powracała kwestia taka, że no król chciał mieć atamana nakaźnego, tak? Chciał wyznaczać człowieka, który będzie rządził w jego imieniu na Siczy, no bo był to obszar w granicach Rzeczpospolitej. To się czasem udawało, ale przeważnie nie. Dlatego, jak twierdzą wszyscy autorzy, kozacy wybierali spośród siebie atamana. Proszę Państwa, nie ma takich rzeczy. Jeżeli mamy administrację jednego państwa i to państwo chce decydować, kto jest dowódcą bardzo sprawnej formacji bojowej, zorganizowanej na zasadzie, w zasadzie, na czymś, na takiej zasadzie, jakby to było połączenie zakonu rycerskiego z taborem husyckim, tak? No bo tym byli mniej więcej kozacy, tak? Czyli to było zamknięte towarzystwo, do którego werbowano na nieznanych zasadach, tak? Albo nie do końca rozpoznanych, a ludzie ci walczyli, stosując starą średniowieczną metodę Jana Žižki, czyli na piechotę i w taborze. Ewentualnie na łodziach, co było też ciekawe, no bo to ich upodabniało do innej średniowiecznej, bardzo sprawnej formacji, czyli do duńskich wikingów. Proszę Państwa, no jeżeli jakieś państwo nie ma wpływu na obsadę głównodowodzącego takiej formacji, to znaczy tyle, że o tej obsadzie, o tym stanowisku decyduje inne państwo. <laughs> Po prostu. A nie, że ktoś sobie wybiera, tak? To jest złudzenie. Ci ludzie nie mieli możliwości decyzyjnych, to znaczy pewnie sama wierchuszka, sama elita kozacka miała takie złudzenie, ale to złudzenie no, pryskało w konfrontacji z ilością złota, która była przywożona na Sicz z Moskwy, z z Paryża, z Londynu, z Amsterdamu, no skądś, tak? Więc jeżeli król nie decydował o tym, kto będzie atamanem na Siczy, no to <laughs> decydowali o tym inni, prawda? Decydowali o tym inni. Dlaczego ja z taką pewnością o tym mówię? Proszę Państwa, dlatego, że biskup Szyszkowski tutaj ciekawą propozycję złożył królowi w pewnym momencie, mianowicie taką, żeby było w Stambule stałe przedstawicielstwo kupieckie polskie, które będzie opłacane z kasy miast. Czyli że mieszczaństwo będzie płaciło pieniądze na utrzymywanie placówki handlowej, która będzie oczywiście placówką szpiegowską i dyplomatyczną, czyli tak jak dzisiaj, prawda? Jak argumentował biskup Szyszkowski? No argumentował prosto. Holendrzy mają taką placówkę w Stambule, Francuzi mają taką placówkę w Stambule, cesarz ją ma, no i Anglicy, co jest oczywiste, też ją mają. Ja tylko przypomnę, obsesyjnie do takich rzeczy powracam. Państwo pamiętacie Sabataja Cwi, tak? Rzekomego żydowskiego Mesjasza, który się objawił w XVIII stuleciu, a jego tatko pracował w angielskim banku w Smyrnie, co pewnie ma jakieś tam znaczenie. No więc, proszę Państwa, to była propozycja biskupa, która oczywiście upadła, nie przeszła przez Sejm, dlatego że istnienie takiego przedstawicielstwa handlowego no byłoby sprawą kluczową dla bezpieczeństwa, dlatego że zbierano by informacje u źródła, tak? No jeżeli ktoś ma przedstawicielstwo handlowe, to dysponuje budżetem i tym budżetem po prostu opłaca szpiegów, czyli opłaca ludzi, którzy, no wszędzie jest pełno zdrajców, tak? Którzy za parę dukatów chętnie przekażą jakieś informacje. Argumentował też ksiądz biskup tak, że w obecnej sytuacji, w której on się znajdował i całe królestwo, informacje dotyczące Turków są przekazywane przez Wołoszczyznę, przez hospodara wołoskiego. A hospodar wołoski usiłuje wciągnąć Polskę w rozmaite nieciekawe historie, tak? Sam jest w coś wciągnięty. Ja przypominam, że to są czasy hospodara, który się nazywa Gaspar Graciani, tak? I z pewnością nie jest Wołochem, tylko tym drugim, też na W. I proszę Państwa, no, człowiek ten, ludzie ci, którzy tam sobie rezydowali w stolicy Wołoszczyzny, prowadzili swoją politykę i Polska była dla nich no, pretekstem do rozmaitych działań swoich. Tak? Jeżeli chcieli wciągnąć armię koronną w jakieś swoje rozgrywki, to rozpuszczali wszędzie wiadomości, że zbliża się jakaś ofensywa turecka, tak? <laughs> Lub odwrotnie, kiedy się zbliżała ofensywa turecka, rozpuszczali wiadomości, że nic się nie dzieje. Proszę Państwa, jednym z postulatów biskupa było zaniechanie polityki bałkańskiej. To znaczy Biskup postulował, żeby porozumieć się z sułtanem, i ustalić, kto będzie sprawował władzę w Mołdawii i na Wołoszczyźnie, i żeby był to ktoś sprzyjający Polsce, a oprócz tego, żeby się Turkom nie przewróciło w głowie, wrócił do tego samego postulatu, o którym mówiłem wcześniej. Trzeba utrzymywać stałą armię na Ukrainie. Stałą armię na Ukrainie, no i mieć swojego człowieka na Siczy, który będzie miał wpływ na to, co się tam dzieje i na wszystkie wyskoki, jakich kozacy się dopuszczają wobec sułtana, które na 100% były prowokacją dworów obcych. Oczywiście ta prowokacja padała na podatny grunt, bo jak mamy kilkuset czy tam kilka tysięcy mężczyzn zgromadzonych w jednym miejscu, którzy się ćwiczą w walce bez przerwy, no to w końcu muszą się gdzieś sprawdzić, tak? Muszą coś przedsięwziąć, muszą gdzieś wyruszyć, bo też chcą zarobić, tak? No więc, proszę Państwa, ta sytuacja jest znana i ja nie będę tutaj omawiał ze szczegółami, bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Król traktował kozaków jako swoich poddanych. Próbował ich dyscyplinować na różne sposoby, z różnym skutkiem. Wybuchały powstania, jak pamiętamy, i tak jak mówię, te powstania w mojej ocenie były oczywistymi prowokacjami. Były one do tego jeszcze oczywistymi prowokacjami w taki sam sposób, w jaki prowokacją był rozejm ze Szwedami, który uśpił polską czujność przed inwazją w Inflantach w roku 1626. Proszę Państwa, dlaczego? Dlatego, że kilka powstań przygotowanych słabo, które zostały rozgromione przez armię koronną, wcale nie za silną, uspokoiło panów, magnatów na Ukrainie, uspokoiło Sejm, uspokoiło pewnie nawet dwór. I w ten sposób można było przygotować operację ostateczną, czyli operację, którą przeprowadził Bogdan Chmielnicki. Ale do tego nie wracajmy. Proszę Państwa, no, problemem byli Tatarzy, tak? Wszelkie układy polsko-tureckie zawsze wracały do tego samego momentu. Powstrzymajcie Kozaków, a wy powstrzymajcie Tatarów. Tak? Było to bardzo nieszczere. Było to bardzo nieszczere, dlatego że Turcy nie mieli dobrych zamiarów wobec Polski i handel niewolnikami był podstawą gospodarki Imperium Tureckiego, więc w drugą stronę to nie działało. To znaczy, oczywiście wybierano też, porywano ludzi i przewożono ich do Polski, tak, w czasie wojen, ale nikt tymi ludźmi nie handlował.
To były osoby, które zostawały w rękach tego, który ich pojmał, tak? I mogły się wykupić. Natomiast nikt nie było tego pasma upokorzeń, jakim był targ niewolników w miastach tureckich. Polityka turecka była polityką nieszczerą, ale Polska musiała ją traktować serio, ze względu na siłę przeciwnika. Polityką nieszczerą, dlatego, tak jak powiedziałem, niewolnik z terenów Ukrainy, Małopolski, z terenów Wielkiego Księstwa Moskiewskiego był podstawą ekonomii Imperium Tureckiego. Podstawą. I Turcy nigdy z tego niewolnika nie mogli zrezygnować. No więc, proszę Państwa, trzeba było tę sprawę jakoś załatwić. To jest pierwsza rzecz. Ja jeszcze raz powrócę do tego tematu niewolników. Jak Państwo sobie przeczytacie książkę Prawem i Lewem Łozińskiego, tam są wstrząsające zupełnie opisy porywania ludzi, które wskazują, że tak naprawdę te wyprawy tatarskie były ustawione, że musieli istnieć pośrednicy tu na miejscu, którzy tych ludzi po prostu wypędzali w pole w momencie, kiedy zbliżał się najazd, po to, żeby ułatwić branie jeńców. To jest koszmar, który nie jest opisany do dzisiaj. Ale to jest przedziwne, dlatego że to wychodzi z tekstu, tak? Wręcz bije po oczach. Proszę Państwa, przywykliśmy myśleć o Tatarach jako o jakiejś niezorganizowanej dziczy. To jest nieprawda. To byli ludzie bardzo dobrze przygotowani do walki. Dyplomacja krymska stała na bardzo wysokim poziomie. Byli to ludzie wprawieni w oszustwach dyplomatycznych i w oszustwach militarnych, o niesłychanej inteligencji i sprycie, a także korzystający z najnowszych zdobyczy techniki. Jak ktoś sobie przeczyta zbiór tekstów źródłowych, który wydaliśmy o Kraina Królestwa Polskiego, to zobaczy i doczyta tam, że każdy jeździec tatarski z Krymu dysponował zegarkiem, <laughs> takim kwadrantem norymberskim. No może zegarek to za dużo, ale miał kwadrant norymberski, który wskazywał pozycję słońca i wskazywał, która jest godzina po prostu, dlatego że no oni się musieli stawiać o określonym czasie. To było zdyscyplinowane wojsko. Nie biegali jak szaleni w tej i z powrotem. To wszystko była pewna metodyka, która się za każdym razem sprawdzała. Oczywiście były takie zagony, które się nie powiodły i były takie bitwy, które Tatarzy przegrywali, ale to nie zmieniało faktu, że byli oni dopustem Bożym i kataklizmem dla całej Ukrainy i dla wschodniej Małopolski.
Pozbycie się ich było najważniejszym chyba celem, oprócz utrzymania Pomorza i wybierania cła z miast pomorskich, celem polityki Rzeczpospolitej. Celem nigdy nie załatwionym, to sobie powiedzmy wprost. Jakie rady dla króla w związku z postępowaniem wobec Tatarów miał biskup Szyszkowski? No, trochę naiwne, no, bo on porównywał sytuację Polski ze średniowiecznymi Chinami, że Chińczycy zbudowali mur, tak, żeby się zabezpieczyć przed najazdem. Porównywał to z sytuacją Moskwy, która sobie w XVI wieku podporządkowała ordy środkowej Azji. Tak? No ale sytuacja Polski była zupełnie inna, przede wszystkim dlatego, że kraj był gęściej zaludniony, znacznie zamożniejszy, a do tego jeszcze kraj był pełen zdrajców. To znaczy, to jest wyrażone wprost, że ludzie zainteresowani tym, żeby nie podejmować akcji, której celem byłoby ostateczne zlikwidowanie Tatarów na Krymie, wypędzenie ich stamtąd, albo przeniesienie gdzie indziej i wdrożenie na służbę królewską, że wszyscy ludzie, którzy byli przeciwko temu, to po prostu zdrajcy. To jest oczywiste. Dlatego, że wszyscy oni uważali, że najważniejsze to zachować pokój i trzeba płacić wielkiemu chanowi upominki. Czyli trzeba co roku wysyłać pieniądze. No to jest upokarzające, jak wskazuje na to biskup Szyszkowski, jest to upokarzające, to jest demonstracja słabości, a poza tym jest to groźne, jak napisał Marcin Szyszkowski, dlatego że jeżeli Tatarzy dostają upominki, to za chwilę Turcy zechcą <laughs> dostawać upominki, tak? A potem już każdy będzie chciał dostawać upominki. I oczywiście najlepszym wyjściem według księdza biskupa było zorganizowanie i opłacenie stałej armii, która by zapobiegała najazdom i zapobiegała porwaniom ludności transportowanej potem w upiornych warunkach na Krym, a następnie sprzedawanej w niewolę gdzieś do Afryki, na Bliski Wschód, do Azji. Proszę Państwa, no, czytając tę książkę, jestem coraz bardziej zdumiony tym dojrzałością polityczną, zasobem informacji, jaki posiadał ksiądz biskup i jego horyzontami. Ja myślę, że z większością hierarchów tak było. A jeszcze jedna rzecz ważna. Kiedy doszło do bitwy cecorskiej, która, jak pamiętamy, była nierozstrzygnięta, a potem A potem została przegrana, dlatego że hetman wielki Stanisław Żółkiewski rozpoczął odwrót i ten odwrót został przez kogoś no, skutecznie zniszczony, to znaczy wkradła się w szeregi panika, a jedynym dowódcą tatarskim, który podążał za taborem hetmańskim, był Kantymir Mirza Krwawy Miecz. Reszta wodzów się wycofała, no to to jest co najmniej podejrzane. Co najmniej podejrzane. Do Kantymira Mirzy trzeba będzie kiedyś wrócić. Ja w ogóle chciałbym napisać książkę o wodzach tatarskich. Nie wiem, czy mi to się uda i żeby ją Hubert zilustrował. To przyszły rok, nie wcześniej. Proszę Państwa, no i tak to wszystko wyglądało. Bo nie skończyłem wątku. Wszyscy wiemy, jak się skończyła bitwa cecorska śmiercią hetmana, odrąbaniem mu głowy i przewiezieniem jej w miodzie do Stambułu, gdzie miał ją oglądać sułtan. Po tej klęsce biskup został mianowany dowódcą obrony Krakowa, ponieważ uznano, że wyłożono oczywiście pieniądze na wojnę. Od razu Sejm się zdecydował na to, żeby wyłożyć, zebrać podatki, dać pieniądze, ale Kraków był w bezpośrednim zagrożeniu. To znaczy biskup dowodził, organizował koncentrację armii i miał dowodzić obroną Krakowa. Było tak groźnie. No ja przypominam, gdzie jest Cecora, tak? To jest nad Dniestrem, to jest pogranicze rumuńskie. Dzisiaj to jest Rumunia, a wtedy no to była Wołoszczyzna i pogranicze polsko-wołoskie, polsko-mołdawskie. Był kawałek drogi stamtąd do Krakowa, a jednak zdecydowano się na organizację obrony miasta, więc sprawy były poważne. Tak to sobie myślał o wojnach z sąsiadami biskup krakowski Marcin Szyszkowski. My możemy o tym poczytać w tej bardzo interesującej książce, do której kupna szalenie Państwa zachęcam. Ja na razie zostało mi parę egzemplarzy, ale myślę, że jeszcze będę miał ten tytuł. Także na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.